Cześć! Przygotujcie się na coś, co będzie absolutnie hydraulicznie fantastyczne. Zapraszam Was do oglądania mojego videobloga na kanale Trucks Concept, prowadzonego przeze mnie. Nazywam się Asia Pieprzyca i będę publikować nowe odcinki videobloga w każdy poniedziałek. Na tym blogu podzielę się z Wami tajemnicami branży samochodów ciężarowych, opowiem o naszym portfolio produktów, takich jak siłowniki hydrauliczne, układy hydrauliczne do wywrotu, ruchomych podłóg, układów rozładunku paliw i gazów, a także o komponentach hydrauliki siłowej. Wszystko to powstaje na bazie mojego wieloletniego doświadczenia technicznego i komercyjnego w naszej branży. Będziecie mogli poznać jej tajniki i dowiedzieć się, jak sprawić, by Wasze ciężarówki pracowały jak szwajcarski zegarek lub jak dobrze naoliwiona pompa. Uwierzcie mi, to będzie naprawdę wywrotowa jazda, pełna ciekawych informacji, a przy okazji nieco humoru. Nie przegapcie tego, stay with me! Pamiętajcie, to Trucks Concept razem z Wami na drodze do doskonałości Waszych pojazdów. Asia Pieprzyca.